Siemanko widzowie, z tej strony Kubekpuhatek i dzisiaj mamy challenge. Gramy w Bedwarsy, ale muszę grać debug stickiem. Pierwsze jakby przez pierwsze tam 2 minuty mogę jeszcze mieczyka używać, bo nie zdążę po prostu nazbierać 5 złota. Dobra, już jesteśmy. Zróbmy tak. Pyk. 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 Dobra. Obet. Nie, no nie zdążyłem schować. Myślę, że... Czekaj, chwila. Nie, nie zdążyłem. Dobra. Zginął. To teraz mogę sobie kupić już debug sticka. W sensie ja to nazywam debug sticka, ale to nie jest debug stick. Tylko jakby no patyk z knockbackiem. W ogóle jak zginął ten czerwony? Aha. Ale gotują. Ojcz. Chyba ma mało. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, schowałem debug sticka. On nie wie, że ja mam mieczyk z knockbackiem. Patrz. Ale mi daje strefę. O nie no. Kur! To jest jakiś to tak agresywny. Jaki bot. Jaki on ma lagi, nie? Widzowie, no. GG. Dobra, żyje. O kurde. Dobrze? Nie no, debil! Co za mózg? GG. Dobra. Lećmy sobie do mojego sąsiada. Zbierzmy potrzebne rzeczy. Więcej gapów. Kurde, trochę dużo kopiałem, ale dobra. Zrobiłem drugiego killa z debug sticka.
Przepraszam za lagi. Kolejny raz. Tutaj wywaliło mi mikrofon, więc no będę komentować jakby co robię. Tutaj sobie tak stałem i nagle przychodzi różowy i... Dobra, XD, GG. Tutaj nie wiedziałem trochę, co się dzieje, ale nadciągał różowy i zrobiłem to. Nie pytajcie. Przechodzimy do następnej rundy. Tutaj zaczynamy kolejną rundę i jak na początku mówiłem, na razie mogę bić mieczykiem, dopóki nie zniszczę tam łóżka i go nie zabiję pierwszy raz. Więc no na początku zacząłem się do niego budować. Leciałem sobie speed bridge'em. No i tutaj... <laughs> O kurde, tu goście miał trochę laga. No to mu zniszczyłem beda i go zaatakowałem. Kupił sobie kamienny miecz i mnie zabił. Znaczy, no zabił mnie. Tu obudowałem beda, kupiłem sobie fireballa i postanowiłem, że podjadę złotego. I wziąłem przy okazji sobie diamenty. Dobra. Łóżko zniszczone. Ochronka. No i poszedłem go zaatakować. Ale stało się to. Tam w lewym górnym rogu pokazuje się wam, jak na wysiacie ktoś mówi. I to był akurat morski, jak widzicie. Chciał sojusz. I się z nim sojuszowałem. Znaczy nie, administratorzy, wyjdźcie, jeśli jesteście w tej części. No, zaproponowałem, znaczy on mi zaproponował sojusz, bo wiedział, że będzie bezbronny, no i sobie poszedłem. Ale zaatakował go złoty, więc skoczyłem tam i postanowiłem mu pomóc. I poczęstowałem się generatorem. Bo tak goście to tak wypada, nie? W trakcie, gdy szedłem na emeraldy, zobaczyłem czerwonego biegnącego do niebieskich i walczący z żółtym, więc postanowiłem oglądnąć to absolutne kino. Dobra. Kto wygrywa? Nie wiem. No i żółty wygrał. Dobra, gratulacje.
Tylko nie. Strefka zniszczyła czerwonemu, ale żółty nie ma beda, więc lecę do mojego sojusznika, czy nie sojusznika, do mojego największego wroga. Nie no, no. Dobra. Zobaczymy, czy się uda. Mamy więc strefka spokojnie na pewno. No, żółtego! Idę znowu. Siema!
Diamentowy jesteś? O wow.
Ej, dawaj, dobra.
Zostawiam.
Admirować.
No kurde.
Dobra, ja rozwalam ci nic.
Okej.
Dobra, zrobiliśmy trade'a. Nie to zrobię ze mnie. Fuck, dedłem. O, miecz mi zniszczył. Dobra. Spoko, dobra. Dobra, lecimy dalej i kupię sobie to dwa. Uda mi się to, nie? I możemy robić podwójny najazd. Jak ziomek. I do tego złota. Dobra, zrobię najgorszą taktykę nobów. Ale dobra, nieważne. 24 złota. Może pójdźmy. Drabinę nie kupiłem. Dobra, to pójść na boka. Ty, pamiętaj. Luźna i on już wie, że gram patykiem i że muszę grać patykiem, więc no bywa. A się mogło być gorzej. O, jest lepiej.
Nie ma mnie. Nie ma mnie. Nie ma! Gin! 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 GG!
Nie, dobra. Dobra.